Kontrole celne w środku Polski. Akcja celników sprzed 20 lat.
Celna. Proszę dokumenty i otworzyć bagaż.
Dzisiejsza nasza akcja polega na sprawdzeniu źródeł pochodzenia towaru zagranicznego przewożonego przez samochodowe środki transportowe. Kontroli są poddawane wszystkie samochody osobowe, dostawcze i ciężarowe. Szukamy po prostu przemyconego, nieostrzonego towaru, który nielegalnie wszedł na polski obszar celny, czyli do Polski.
Kontrola towarów była dokładnie zaplanowana. Służby celne przy zatrzymywaniu samochodów korzystają z pomocy policji drogowej.
Na początku tutaj tego pasa kontrolnego stoi czujka składająca się z dwóch funkcjonariuszy, policjanta i celnika, i oni wybierają samochody, które mają być poddane szczegółowszej kontroli celnej. Samochód wjeżdża głębiej, zostaje przejęty w ręce następnych celników i oni już wiedzą, co zrobić, znają się na tym, działają grzecznie, lecz skutecznie.
Celnicy organizują takie kontrole dosyć często. Zdają sobie sprawę, że kierowcy po jakimś czasie mogą ostrzegać innych.
Niektórzy mogą się spodziewać, dlatego że posiadają w sobie radio i ta łączność istnieje i działa dosyć sprawnie, natomiast pozostali znowu są ostrzegani przez mrugające samochody jadące w drugą stronę. Ale ta akcja ma też cel prewencyjny, pokazania, że celnicy nie tylko działają na terenie urzędów celnych, ale także i na trasach, drogach, rynkach i innych miejscach, gdzie można spotkać przemycony towar.
Dziś do południa celnicy nie zatrzymali dużej ilości przemycanego towaru. Efektem pracy było skontrolowanie kilkuset samochodów i zatrzymanie kilku pojazdów bez ważnych dokumentów.
Taneczny casting. Poszukiwano tancerzy do wielkiego show.
Łódź jest już ósmym miastem w Polsce, w którym zorganizowano tego typu casting. Poszukiwani są wszechstronnie utalentowani tancerze. Najlepsi z nich wezmą udział w spektaklu, który będzie największym tego typu przedsięwzięciem w Polsce.
Jeżeli chodzi o taniec, na scenie będzie występowało około 40 ludzi, do tego około 40-osobowa orkiestra, zarówno klasyczna, jak i rozrywkowa.
Każdy z uczestników musiał przygotować dwa układy choreograficzne, które jak najlepiej prezentowały posiadane przez niego możliwości i umiejętności.
Wymagamy jakichś takich podstaw, które umożliwią nam pracę w ogóle nad tym człowiekiem.
Przedstawienie oparte jest na legendzie Kwiat Paproci, mówiącej o walce dobra ze złem. Koszt produkcji wyniesie 2 miliony złotych. 1/3 tej sumy pochłonie nowoczesna scenografia, której autorem jest architekt z Los Angeles.
Chcemy właściwie stworzyć kolaż absolutnie wszystkich rodzajów tańca, niejako stworzyć od nowa pewien krok, pewien model, pewien styl tańca.
Po premierze w Gdyni spektakl trafi na deski Teatru Wielkiego w Warszawie. Planowane jest także tournée po Europie oraz wyjazd do Stanów Zjednoczonych.
Śpiewać każdy może. Koncert na zakończenie roku szkolnego.
Impreza Śpiewać Każdy Może organizowana jest od 3 lat w Liceum Ogólnokształcącym przy ulicy Mostowskiego. Jest to najlepsza zabawa i nagroda po ciężko przepracowanym roku szkolnym.
Oczywiście, jak najbardziej. Tańczymy, staramy się jak możemy. Wszystko idzie w jak najlepszym tempie.
Kończymy z hukiem rok szkolny. Po prostu chcemy się dobrze bawić po ciężko przepracowanym roku szkolnym. No i zapraszamy kapele różnego rodzaju. Przede wszystkim są to ludzie amatorzy.
W czasie imprezy odbyły się prezentacje amatorskich zespołów rockowych, pokazy breakdance, pokazy brazylijskiej sztuki walki capoeira. Wystąpił również zespół bębniarzy grających muzykę z Afryki Zachodniej.